Witam, orka wiosenna pod dynię. Obornik wywieziony rano. Tutaj jest 20 arów, taka działeczka. Było to wyrandapowane. Obornik wywieziony. Rano dwa rozrzutniki dzisiaj. Także jedziemy. Ja tutaj zaraz wpadnę z talerzówką. Pociacham te skiby. I będzie luksus. I jeszcze chwila pokażę tą koniczynę inkarnatkę, bo tam ktoś się pytał, jak ona wygląda. Także już idę, bo ona jest o tutaj po drugiej stronie. Ona już jest opryskana od chwastów jedno- i dwuliściennych. Zabieg był robiony w czwartek. Także powinno to tutaj ładnie się wyczyścić za kilka dni. Także jest zielono, jest dosyć gęsto. Tak jak widać. Są tutaj jeszcze chwaściory. No ale jest dobrze. Podejdę jeszcze tutaj kawałek dalej. O, ślady są jeszcze po opryskiwaczu. O, tutaj jest jakiś piaszczur. Ale też jest. Tutaj jest taka nawet czysta na tym piachu. Dobrze, to na razie. Przygotowania do siewu dyni to już zaorane. Teraz ja tutaj ładnie to talerzuję. Także za chwilę jedziemy z sianiem dyni. No i sadzimy dynię, siejemy. Rączką ładnie, hop, hop, hop. I lecą tutaj w jeden rowek. I tak do przodu. Dużo tego nie ma, to się nie opłaca sprzętu żadnego podpinać. I zaraz będzie po robocie. O, pestki są.
Pestunia ładna. Talerzówka 3 metry ma i tak co 3 metry na łączeniu rządeczek. No dwie sadzarki, jedziemy ostro i po robocie.